Dear Jenny, I've been trying to write you this letter for fourteen years. Today is my last chance. This afternoon I will pay for my mistakes with my life. It's only fair. Most of it is true. I should regret it all. I should be scared of dying. But I'm not. I can't anymore. The only feeling I have left is regret. Regret that I'll never get to know you. You are all that matters. Sorry I never understood. Your father, Kane.
Siemanko, tutaj Ciborg, a to jest nowa seria. Zaczynajmy.
Mister Kane, wake up.
Co ty chcesz ode mnie?
Mister Kane. What? I need you to cover your head.
What did you say?
Co?
Just cover your head now!
O kurde, co się dzieje? Co się dzieje? O, za dużo wypiłem wczoraj. Dobra, to jest nowa seria Kane and Lynch Dead Man. No, próbuj, spróbujmy poznać historię bohatera, który nazywa się Kane. Tak jak nazwa gry wskazuje. Jechaliśmy furgonetką policyjną na stracenie. No i zobacz, zobaczcie, co się stało.
Hold out your fucking gun!
No nie, nie, nie. Ostrzelisz mi rękę, pajacu. A! Chyba... A, jestem wolny. Je.
Get on your feet!
O Boże, gdzie ja jestem?
Follow us!
Od rana strzelają, ja pierdzielę.
Follow me!
Zdrowie. Jestem stary. Nic nie widzę. Wow, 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 uciekajmy szybciej. Dobra, idę, nie machaj mi. Kurde, co się dzieje?
You okay? You got shook up pretty bad. What's going on?
No, co to się dzieje?
I strongly advise you to do as you're fucking told. Who the fuck are you to talk to me?
A!
Your glory days are long gone, old-timer, and stop feeling sorry for yourself.
Ała, mój nos! Złamał mi nos!
Down! We'll need another way out!
Odpłacę ci się. Który to jest? Ale... Masz, gnoju.
We have a problem.
Tak, mam problem, <laughs> ale go nie zabiłem.
We need a new
Dobra, uciekajmy. Headshot! Dawaj broń. Dobra, uciekajmy stąd. Nie jest za bezpieczne. Wciśnij i przytrzymaj M, aby wyświetlić aktualny cel. Dobra, widzę. O! Hop!
Hop, dobra. Co tu się w ogóle dzieje, mój Boże? Mieli mnie zastrzelić na śmierć i co? Nagle zostaję uratowany. Ręce na kark. Nie. Gincie. Wow, wow, wow. Chowaj się w dymie, okej. O, o, karabin. Dobra, mamy. I co teraz mamy robić, panowie? Nie będę strzelał marną amunicji. Panie Kane, do środka już. Dobra, dziękuję. Teraz panie, a wcześniej mi nos złamaliście. Dobra. O, policja jedzie. Uwaga! Wow! Żywego mnie nie weźmiecie. Headshot. No to nie jest jak G T A. A może? Headshot znowu był. Iu, iu. Jezu, ile policji. Au! Oj, sorry. Amunicję mogę pobrać. Dobra, daj mi amunicję. Dzięki. Kurde, i czemu nie ginął? Gdzie? Dobra, dobra, którędy mam iść? A jestem zły. Dobra, dobra, uciekajmy! Którędy? Zgubiłem się. O, właśnie, jest, dziura w ścianie. Wow, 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 wow. Samolot. Koło lotniska musimy gdzieś być. Przejdź przez ulicę, okej. A ktoś mnie złapie za rączkę? Ale mi ręce krwawią. Ale dostał w bańkę. Dobra, ja się tutaj cieszę, a mój bohater Kane, kurde, pewnie wkurwiony, nos go boli. Też by mnie bolał, cały krwiony. Mój Boże. Też dajcie się mu umyć, tak? Jak już go... Dobra. Uciekajmy dalej. Policja pewnie to jest od, za... od zarąbania policji. Jezu, oni już tak daleko są? Albo nas już tak mało <laughs> zostało. Ole dostał. Dobra, dobra, dobra. Chodź, chodź, chodź. Ała, ała, ale w plery dostałem.
Dobra, spadajmy stąd. Hopla. Ła, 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 no boli. O, cholipka, złamałem nogę! Pomocy! Złam...
The only feeling I have left is regret.
O, au! Klepnięcie w tyłek.
Regret that I'll never get to know you.
Rrr.
You are all that matters.
Nie, dobra. Trzeba trochę...
Sorry I never understood.
Trzeba trochę spoważnić. Dobra. Uciekajmy stąd. A! Staruszkę tak bić. <laughs> Czysto! Okej.
Yeah, we're near the airport. Yeah, yeah, I see it.
Odbiorę nas ze sklepu z pączkami.
Pick us up at the
O, ja chcę pączka. Wiecie co w więzieniu musiałem jeść? Jest tu może... Wow, wow, wow! O, ma fajny karabin. Nie, nie poddamy się, kurde. Raz mnie złapaliście, drugi raz się nie dam. O, dostał. O, drzwi się... Nie, jeszcze nie otworzyły się drzwi. O! Dzięki. No, uciekajmy. Wow, wow, wow. Szybko, szybko! Do pączku. Mam nadzieję, że tamten, który złamał mi nos, już nie żyje, no. Jak go dorwę, to mu wyrwę jaja. Gdzie się kur... Dwa kilometry stąd. A, to wy. Wyglądacie wszyscy tak samo. Dobra, dostał. Wow! Wow, wow, wow! No, no. Z dwóch stron są. I co teraz? Jak mamy to z tego wyjść żywi, co? Kurde, no właśnie, gdzie oni są? Gdzie oni są? Aż mi... Przekleństwa idą na usta. Zaraz mnie zabiją. To po co mnie odbijaliście, jak mają mnie zabić? Jezu, jak mam czerwone oko.
No, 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 ile jeszcze? Właśnie oni tu z tyłu są. Ała, ała, ała! Jedzie, jedzie! Furgonetka! Chyba po nas.
Let's go! Let's go!
Go, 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 go! Dobra, uciekamy w końcu. Ale co teraz będzie?
Where are we going? I think you know. Cover their fucking heads!
Jezu.
Hey, get your hands off me!
Dobra.
Get them out of here!
Gdzieś jesteśmy?
We've got a small surprise for
Ciekawe, o co tu chodzi. Nic nie widzę. Skarpetę mi założyli na głowę. Jakieś, jakieś dziadki są przede mną.
Kane.
Już gdzieś ten głos słyszałem.
Four years.
I thought you were all dead.
Myślałem, że nie żyjecie, nie, czy ty nie rozumiecie tego?
Fucking cut you up right here and now.
Well, why don't you?
Oh, rest assured that we will. You betrayed us, Kane. You left us behind and you ran with it all.
Nie zdradziłem was, no co wy.
The fuck I did.
Au.
Kane, we don't have time for this. We have both your wife and your daughter.
Co?
You got what? I don't believe you. I want to talk to them!
Shut up! I tell you what to do.
Ty...
You know I have to kill you.
Wredny... Wredna małpo.
But I'm offering you a chance. Bring it all back and I'll let them go.
On wygląda jak małpa.
Carlos!
I'm sorry, Kane. But you know we can't bend the rules.
Nie możemy naginać zasad.
I treated you like a son.
Zasady są po to, aby je łamać. Ja pierdolę, nawet to.
You have three weeks. No more.
Wy, przestępcy, tego nie robicie.
You know what to do. Car's over there. Should have everything you need.
Dobra. Ucieczkę mamy. Eee, jeszcze sobie zagramy trochę. O, chociaż fajkę mi zostawili. No co teraz mam zrobić?
you. Name's Lynch.
Lynch.
And what's the phone for?
I'll be reporting back to them every morning and night.
Great. Fucking watchdog.
Cerber.
If I don't call them back with good news, they'll start with your wife.
Not as long as you do exactly as I say. Let's see what they left us in the car.
O właśnie, jakąś dobrą broń. Ładna grafika jest w tej grze. Dobra.
This should be all we need for now. Take this. It's an earpiece. Don't ever take it out.
Dobra. Też tę słuchawkę.
Not so fast. This one is for you.
O. Cyk. Proszę. Co ja biorę? Magnuma też ja biorę.
And here's a sidearm for you when you run dry.
Dobra, masz Magnuma. A ja co ja wezmę?
Now follow me.
Cześć!
Jakby od ciebie to wziąć?
Shit. And I have to keep this idiot alive. Listen, you won't survive long like that.
What do you mean? Did you see that shot?
It's not your shooting. I'm sure it's great. It's about you not getting shot. I need you alive so you can keep making those phone calls.
No. Musisz przeżyć. Kurde. O! Ja wolę mieć magnum. Dobra. I co teraz? No umiem to robić. Chcę postrzelać trochę? Dobra. No postrzelałem trochę z magnuma. Wow. I co teraz? F no przełączyłem, no. A, zabierz. Dobra, jestem ślepy. Chodź tu. Szybko, chodź.
Just do as I do and try to keep as close to your cover as possible.
Postrzy... Schowaj się. Cyk. I strzał. A, na ślepo. Tak się strzela na ślepo. Tak się też strzela na ślepo. Bardzo ładnie strzelasz na ślepo. Pięknie!
I can't hit anything like that.
No pewnie, że nic nie zrobił, to jest strzelanie, to jest strzelanie na ślepo.
You absolutely have to aim, do it quick, and get back in cover.
A teraz pokażę ci, jak strzelać za zasłony nie na ślepo. Tak robisz? Pyk, o. Yeah! Spróbuj. Bardzo ładnie. To nie jest na ślepo, <laughs> pamiętaj. A to dobrze, dobrze.
I get it.
Good.
Nie zapomnij o tym.
Just don't forget it. Let's get back to the car.
Dobra, idziemy do fury. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jeszcze z ciebie ludzie będą. O, mamy granaty. Aby rzucić granat, naciśnij G. Przytrzymaj dłużej, aby zwiększyć odległość.
Just twist and pull the pin. Hold it firm.
Chodź, pokażę ci, jak rzucić granat.
Four seconds after release, it explodes.
Patrz.
Hold on, I'll show you.
Naciskasz G.
What about some explosives?
I pyk.
We have frags, incendiary, and tear gas, but I'll hold on to that for now.
I śmierci. Jest zrobione. Widzisz? Rzuć teraz ty.
If you're quick, you can throw the grenades back, but they get pretty hot.
O, możesz właśnie odrzucać granaty. Nie mam planu.
So what's the plan?
I'm gonna pick it up tomorrow and give it back to the Seven.
Tak.
Just like that. So you do know where it is.
No pewnie.
Just back off.
What exactly did you steal?
I didn't steal anything.
Kilo drożdży.
I thought they were dead.
Okay, okay. None of my business anyway.
Exactly. Now get over to that scaffolding.
O.
What for?
Just do exactly as I say.
Na linię będziemy chodzić, kolego. Myk, myk, myk. Teraz pół godziny do góry. Idziesz! A nie, bo ty czekasz na dole. A nie idziesz ze mną, proszę. No wiem, wykonasz krótki sprint, a chcesz szybki sprint. Gdzie jest moje magnum? O.
Okej, okej. Skacz!
Pick up the rope. I'll show you how to rappel.
I fucking hate heights.
Mnie to nie obchodzi.
What are they for?
Uh, nothing serious, it's just for my stomach. Been taking them since forever.
Kiedy mam gazy.
It's...
I just pick up the damn rope. Fuck.
O nie.
Shit. Where did they come from?
Fuck. They must have heard the shots. Let's get down to the exit.
Pięknie.
Fuck, just what we need. Still want to rappel down?
Of course not. We take the stairs.
Dobra. Uciekajmy, nie mogę stąd wyjść. Hop. Chodź! A. Dostał! Nie ma go. Ten co se idziesz. Panie! My tu strzelamy, a ten se idzie,
What the fuck are we gonna do?
Thought you'd learn by now.
kurde, truchcikiem. O, o! Jak to było? P dziewięćdziesiąt? Jo, P dziewięćdziesiąt. Ja już z tą bronią miałem do czynienia, więc damy se radę. Naciśnij trzy, aby kazać iść do, iść do twojego celu. Idź do ce-, a, do tego celu. Aha, tak to działa. A ja chodź za, jakiś, żeby jeszcze, a dobra, chodź za mną. Będzie teraz tam stał jak głupi.
Let's get them!
O, dwójka to jest powrót, trójka to mu... Okej, kumam bazę. He? A. Ej, ej, z dubeltówy z, z tylu metrów się nie strzela. Dobra, uciekajmy. Aby kazać... Chodź za mną. To jedynkę, żebyś za mną. Jest! Uciekliśmy.
You still haven't answered me. What are we gonna do?
Co teraz zrobimy?
We just pick it up and give it to them.
Dobra!
I know where it is.
So you stole it and tucked it away.
The fuck I did.
Nie, nie ukradłem.
I've never even touched it.
Dobra, to jest pierwszy odcinek.
I just happen to know who took it and which bank he stashed it in.
Mam nadzieję, że was zachęciłem trochę i że wam się spodoba.
Is that so fucking hard to believe?
It's in a bank?
No, w następnym odcinku będziemy skakać na bank.
Fuck! I don't know how to rob a bank.
Well, I do.
Dobra, trzymajcie się, na razie, pa!
If you just shut up about the seven and everything and let me handle it. I know.